Wejdźcie państwo, proszę. Proszę. Wiem, jakie są żądania państwa wobec nas. A wy z kolei wiecie, jaki mamy problem.
Że nie ma pieniędzy.
No, w tej chwili na takie podwyżki nie, to raz. A dwa, że muszę dziś dać odpowiedź, czy się podejmujemy obsłużyć kongres. I nie ukrywam, że w tej chwili decyzja zależy wyłącznie od państwa.
A jakie mamy gwarancje, że po kongresie te podwyżki jednak będą?
Moje słowo.
Słowo, ale żebyśmy chociaż na piśmie to mieli.
Mogę państwu napisać zobowiązanie.
A pani Monika je podrze.
Ale proszę pana, proszę mnie zrozumieć i uwzględnić interes naszej firmy. I wasz, bo w końcu taki kongres to jest komplet gości dzień w dzień na trzech posiłkach.
Ale akurat na tych z kongresu to my nie mamy co liczyć.
Dlaczego?
Dobrze Czesia mówi. Ja to mogę powiedzieć. Napiwków to wy się raczej nie spodziewajcie. Tacy na kongres nie przyjeżdżają szastać pieniędzmi, no ja to wiadomo. Kto daje napiwki kucharzowi?
A to od pana teraz najwięcej zależy.
Nasza restauracja jest już na rynku od jakiegoś czasu. Przetrwaliśmy gorsze czasy i państwo zawsze mieliście tu swoje miejsce. Zwolnień nie było.
Ja to akurat nigdy nie wiedziałam, czy nie wylecę. Pani Monika zawsze tak mówiła.
Aj, przesada.
To pani tak mówi. A ja wiem, że w biznesie to normalne. Biznes to biznes. I ja coś czuję, że na te podwyżki nie mamy co liczyć. I ja to dziękuję.
My też.
Przykro mi, ale powinna tu być pani Monika.
Proszę pana, dobrze wiem, że to nie przypadek, że właśnie teraz... A z panią Moniką ja też nie potrafię rozmawiać. A pan co, zostaje?
Zastanowię się.